W zeszłym tygodniu pokazałam Wam kawiarnię Cisza, a dziś trafiłam do innego miejsca, zaraz przy wyjściu z Zakazanego Miasta. Jej wnętrze wyglądają niemal jak pałac królewski i pełen zabytków. Główną ozdobą tutaj jest reprodukcja starożytnego obrazu Tysiąc mil rzek i gór, który jest też zawieszony w postaci wstęg nad naszymi głowami. Widzicie te papierowe kubki? Najbardziej klasyczny jest ten czerwony. Jego projekt jest inspirowany czerwienią murów i ozdobnymi okrągłymi gwoździami z bramy Zakazanego Miasta. Mniej więcej co 2 miesiące kawiarnia zmienia kubki i prezentuje nowe projekty. Także produktów z tradycyjnymi chińskimi elementami, na przykład zgodnie ze świętami i wystawami w Zakazanym Mieście. Najnowszy jest ten zestaw wzorów ze zwierzętami, które niosą szczęście. Oprócz dekoracji i zastawy stołowej, nazwy napojów i deserów są tu również związane z Zakazanym Miastem i rodziną cesarską. Ja na przykład zamówiłam ulubione gorące kakao cesarza Kangxi. Dlaczego cesarz je tak lubił? W XVIII wieku na zachodzie czekolada była uważana za lekarstwo i cesarz Kangxi bardzo interesował się medycyną zachodnią, dlatego specjalnie poprosił misjonarzy o przywiezienie dla niego czekolady. Dlaczego Zakazane Miasto zdecydowało się otworzyć kawiarnię? Bo ma nadzieję połączyć kulturę kawy z historią Zakazanego Miasta i stać się ogniwem łączącym tradycję z nowoczesnością. Widzimy więc, że pierwotną intencją wystroju tej kawiarni i zaprojektowania wszystkich produktów było wykorzystywanie nowoczesnego stylu życia do docenienia i poznania tradycyjnej kultury chińskiej.